Siema, z tej strony Marcin alias Cejot. Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na kanale, kolejnej recenzji sprzętu komputerowego, tym razem słuchawek gamingowych marki Savio, a dokładnie modelu Savio Strike. Jak widzimy, słuchaweczki przychodzą do nas w takim pięknym czarno-czerwonym opakowaniu wypełnionym informacjami o produkcie, który znajduje się w środku, z których to możemy dowiedzieć się mniej więcej, że produkt jest objęty 24-miesięczną gwarancją, że to są słuchawki stereo, rodzaj tych słuchawek to zamknięte, że posiadają dwa razy złącze jack 3,5 mm oraz raz USB, długość kabla to około 2 metry, a waga 350 gram. No ale dobra, zobaczmy sobie, jak ten produkt wygląda w środku. Jak widzimy, w środku nie ma za wiele, mamy produkt główny, czyli słuchawki oraz skróconą instrukcję obsługi razem z taką tabelą informacyjną, dokładnie tymi samymi informacjami, które mamy na tyle opakowania. No okej, ale czym jest marka Savio? Marka Savio jest własnością dokładnie firmy Elmac, firmy, która działa na rynku polskim i jest polską firmą od 1990 roku. Natomiast w 2011 roku firma Elmac utworzyła dodatkowy dział, tak de facto pod markę, czyli markę Savio, która to z kolei specjalizuje się w produkcji nowinek technologicznych, produktów skierowanych głównie dla młodych ludzi. Stąd też w portfolio marki Savio znajdują się m.in. produkty skierowane dla graczy. A tak prezentują nam się nasze słuchaweczki. Są bardzo dobrze wykonane. Wszystkie elementy są dokładnie spasowane. Mamy tutaj głównie plastik, a dokładnie bodajże ABS. Nauszniki wykonane z ekoskóry. Jak widzimy, wewnętrzna część tego pająka podtrzymującego nauszniki ma rdzeń metalowy, dzięki czemu te słuchawki posłużą nam znacznie dłużej niż słuchawki z takim rdzeniem typowo plastikowym, które pewnie po pewnym czasie by się wyłamały. Na kablu został umieszczony pilot sterowania, którym wyregulujemy sobie poziom głośności, a także włączymy, wyłączymy mikrofon. Sam kabel mamy natomiast w takim oplocie syntetycznym, dzięki któremu nam się tak szybko nie uszkodzi. Natomiast na końcówce, czyli na odcinku około 2 metrów, mamy trzy końcówki. Końcówkę podłączenia mikrofonu, końcówkę podłączenia słuchawek oraz kabel USB do podświetlenia słuchawek, ponieważ te słuchawki podświetlają się w kolorze czerwonym.
A teraz mała próbka mikrofonu z tychże słuchawek. Właśnie tak ten mikrofon słychać, bez żadnej dodatkowej obróbki w jakimkolwiek programie.
Powiem tak, tragedii jakoś specjalnie nie ma. Jeśli włączymy sobie podbicie mikrofonu w systemie, a także wyregulujemy sobie go w jakimkolwiek komunikatorze, z którego będziemy korzystać, to ten dźwięk będzie naprawdę bardzo przyjemny, wystarczający do tego, żebyśmy mogli skomunikować się z tą drugą osobą po drugiej stronie. Jeśli chodzi o odsłuch samych słuchawek, to też brzmią one dosyć przyzwoicie. Wszystko, co powinniśmy słyszeć, w zasadzie słyszymy. W grach typu multiplayer działają wyśmienicie, natomiast nie nadają się na pewno do odsłuchiwania muzyki, bo po prostu jak się to godo u nas na Śląsku, brakuje im takiego szwungu. Tak de facto jedyny taki minus, który znalazłem, to to, że po prostu nauszniki nie przylegają dosyć mocno do uszu.
Znaczy minus. Dla niektórych będzie to plus, ponieważ naturalnie słyszymy swój własny głos, dzięki temu nie krzyczymy po prostu do tego mikrofonu. No dobra, ale tak reasumując, podsumowując, bo są to słuchawki budżetowe, które możemy zakupić już w kwocie 60 zł, mamy tutaj tak de facto bardzo dobry stosunek jakości co do ceny. Także jeśli chodzi o mnie, to ja spokojnie osobom, które szukają budżetowych słuchawek, mogę je polecić z czystym sumieniem, bo naprawdę za te pieniądze dostajemy rewelacyjny sprzęt. Także to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Jeśli wam się podobało, zostawcie tego grubego, tłustego kciuka w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał po więcej takich filmików na przyszłość. Dzięki, bye!